Siemaneczko widzowie, z tej strony X i dzisiaj nagrywamy z płaskiego świata. No, chwilę sobie tak porobiłem, znalazłem takie fajne itemy i planuję dzisiaj zrobić żółty domek z wełny, bo tutaj jest moja baza. To jest świat normalny. Mam inny nick i inny skin, jak widać. Mówię, czasami mogę tylko taką komendę wpisywać, inne nie mogę wpisywać, tylko na Jump Boosta, więc musimy iść. Mam tu notatnik i będę może... Chwileczka, chwileczka widzowie. Musiałem coś tam ogarnąć i tutaj mam taki notatnik i zdobyłem też takie jajka spawnujące przez bug. I muszę się wyjść przespać, tak. Dobra, jakbyście pytali, gdzie ja mam okno, no to tutaj mam okno. Tutaj mam. A te jajka spawnujące jest po to mi są potrzebne, żeby zrobić owce, żeby mieć wełnę, ale już tam pozbierałem sobie na parę tam owiec, ale sobie zrespię jeszcze kilka owiec. Dobra. O nie! Creeper mi zabił owce! Ale przynajmniej mam jedzonko. No bo ja nie mam prawa zabijać owiec. I jak będzie jeszcze druga część, bo dzisiaj mam tylko robić dużo wełny i tyle, taki jest cel tego odcinka. Nie wiem, czy też można farbić już zafarbione. I kiedy dostanę powiadomienie jedno, no to będę musiał kończyć. I test, czy da się tak? Tak, tak. Da się, da. Jest, dobra. No to każda owca będzie tutaj.
Dobra. Będzie armia owiec. Albo mam pomysł. Jak zaoszczędzić wełnę? Dać tak. Zrespić owce. Zafarbić je na różowo, na to żółto. No i mam dużo żółtej wełny. To jest mózg. Dobra. Mam mózg, mam mózg. Nice, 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 nice. I nie mam właśnie, to jest... Cześć, owco. Chcesz być żółta? Żółta i goła. Nie ma. A da się zafarbić też tak? Nie, nie da się. By to było zbyt piękne. Dobra. Dobra. To jest fajne. Tylko niech jedno zje. Jak jedno z tych zje trawkę. No to się... Tak! Nie wiem, czy będę jeść, no nie mogę jeść. Nie mogę biegać. Więc muszę sobie zjeść. Dobra, nice, nice, nice. Tam jest jedna nie żółta. Ma. Nigdy tak się dobrze nie bawiłem w odcinaniu owiec. Nice. Nice, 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 nice. Będę musiał troszkę tych... Ła! Muszę szybko zjeść. Buzon! Zdobyłem też przez jaja. I to by było poza odcinkami też na sobie na farmie żółtej wełny. To by było na koniec. Do widzenia, widzowie.